Józef Rokoszny urodził się osiemnastego września tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku w Radomiu jako syn Pawła i Petroneli z Woronieckich. Pewnego dnia koledzy w szkole poprosili go, żeby jednemu z nich zamazał w dzienniku jedynkę. No, oni w tym czasie oczywiście zagadali nauczyciela. Mały Józef zobac-, zobaczył cały szereg tych jedynek w dzienniku, no więc co miał zrobić? Rozlał atrament na wszystkie, zadzwonił dzwonek, dziennik zamknął. Poszedł do domu, to była ostatnia lekcja, więc spokojnie mógł jeść, zjeść w domu kolację. No niestety rano przychodzi, był już cały blady, wiedział, co się za chwilę stanie. Pierwsza lekcja z dyrektorem, dyrektor dziennik otwiera, patrzy, wielka czarna plama. No, dyrektor spojrzał po klasie surowym wzrokiem. Kto to zrobił? No, Rokosznemu odezwało się dobre serce, chciał się podnieść, jednak powstrzymał go w tym momencie jego kolega, złapał za ramię. Dyrektor zobaczył jednak to, że Józef chciał wstać, poprosił go do siebie. No, Rokoszny, podchodząc do biurka, prawie zemdlał, był cały blady, a dyrektor spojrzał na niego i mówi do niego tak. Zobacz, jak to brzydko wygląda. Tak nigdy nie wolno robić. Przecież to jest bardzo brzydkie. Ja wiem, że jesteś dobre dziecko, bo się przyznałeś. To jest już dla ciebie dość kary, siadaj i się nie bój. No, Rokoszny cało, całe życie wspominał tą historię jako pedagogię dobroci, wyrozumiałości i przebaczenia i całą swoją późniejszą karierę pedagogiczną traktował w ten właśnie sposób.
Czy rzeczywiście to z pozoru błahe wydarzenie mogło wpłynąć na całe życie naszego bohatera i poniekąd ukształtować je? Spróbujmy odpowiedzieć na to pytanie.
Ksiądz Józef Rokoszny. Postać niezwykle ciekawa dla historii naszego miasta i dla historii dawnej diecezji sandomierskiej. On przyszedł na świat w Radomiu, to był rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty. Tu w naszym mieście kończył najpierw prywatną pensję, potem było to państwowe gimnazjum filologiczne. Po jego ukończeniu zostaje przyjęty na studia w seminarium duchownym w Sandomierzu.
No, w wieku osiemnastu lat Józef zapragnął zostać księdzem. Miał tylko jeden argument. Jak nie księdzem, to bandytą. No więc cóż jego ojciec miał zrobić? Zawiózł go do Sandomierza i u drzwi przywitał ich ksiądz regens, ówczesny regens, ksiądz Kijanka. No, ojciec zarekomendował Józefa może w sposób nie do końca dobry. Powiedział tak: przywiozłem tu mojego syna i ja uważam, że on się tu nie nadaje. To jest światowy, wesoły chłopak, ani on tu nie wytrzyma, ani wy z nim nie wytrzymacie. No, Rokoszny pomyślał sobie w tym momencie, ot ładny ojciec mi się trafił, no ale cóż miał zrobić?
Ale ksiądz Kijanka popatrzył w oczy Józefowi. Złapał za rękę jego ojca i powiedział: miałem tu już takich. Znowu tak źle mu z tych oczu nie patrzy. Młody, niewesoły, stary, niepobożny, diabła wart. Niech zostanie. Te słowa Rokoszny wspominał do końca życia. I tak starał się nauczać młodzież. Młody, niewesoły, stary, niepobożny, diabła wart.
Gdy ukończył seminarium duchowne, zostaje przesłany jako jeden z najzdolniejszych alumnów na dalsze studia. Wtedy w czasach zaboru rosyjskiego była tylko możliwość wysłania księży na studia do Akademii Duchownej w Petersburgu. I tam też wysłano księdza Rokosznego. Kończy tam studia i w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku przyjmuje święcenia kapłańskie z rąk biskupa sandomierskiego. Jego dalsze losy to nominacja na wykładowcę seminarium duchownego w Sandomierzu. Będąc w Sandomierzu podejmuje szereg inicjatyw związanych z kulturą miasta, z jego historią, z ratowaniem zabytków, ale też podejmuje inicjatywy charytatywne.
Swoją pracę rozpoczął w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku. W sandomierskim seminarium wykładał takie przedmioty jak apologetykę, teologię dogmatyczną, archeologię, historię sztuki sakralnej, dykcję, liturgię, literaturę, język łaciński. Wykładowca aż ośmiu przedmiotów. Dzisiaj współcześni nauczyciele nie mają tak dużych obciążeń. Ksiądz Rokoszny biegle władał językiem rosyjskim, francuskim, angielskim, językiem łacińskim. Wiemy też, że uczył się języka czeskiego, włoskiego i hiszpańskiego.
Ksiądz Józef Rokoszny wśród wielu swoich zainteresowań wybitnie dał się poznać jako konserwator zabytków, muzealnik, bibliofil, kolekcjoner, inwentaryzator, fotografik i dokumentalista. Szczególnie bliskie mu były dzieła sztuki sakralnej, gdyż w tym czasie, kiedy on zaczął swoją pracę w Sandomierzu, zauważył duże, duże pole tu do działania. Szczególnie, że diecezja sandomierska wyróżniała się wybitnymi zabytkami i sam Sandomierz, co zwróciło jego uwagę.
I w tym kierunku skierował swoją działalność jako, jako ksiądz, jako kapłan, który zwrócił uwagę w swoim piśmie do kapituły Sandomier, katedry sandomierskiej w, w piśmie o potrzebie założenia Muzeum Diecezjalnego w Sandomierzu. To muzeum bardzo szybko zgromadziło bardzo cenne zabytki, dzieła sztuki. Zostało to nawet już zauważone w tym czasie w Krakowie, w Komisji Historii Sztuki Akademii Umiejętności. Zresztą ksiądz Rokoszny miał bliskie kontakty ze środowiskiem właśnie krakowskim, warszawskim. Dzięki temu, że jego pasja była nie tylko no, taką amatorską pasją, cały czas podbudowywał ją nauką, wiedzą, badaniami i konsultacjami już ze z wybitnymi specjalistami w tej dziedzinie. Także tutaj jego, jego tworzenie tego muzeum już miało takie podstawy naukowe, dzięki czemu był to zbiór wybitny i do dzisiaj Muzeum Diecezjalne w Sandomierzu jest w czołówce właśnie muzeów zgromadzonych przy diecezjach, gdyż tych muzeów diecezjalnych jest w Polsce już kilkanaście.
To między innymi do jego największych dzieł należy podjęcie remontu jednego z najciekawszych obiektów sakralnych w Sandomierzu, ale i w Polsce, romańskiego kościoła świętego Jakuba, klasztoru podominikańskiego.
W tym celu zorganizował jako świetny organizator współpracy między towarzystwami ochrony zabytków krakowskich i warszawskich. Zwoływał szereg komisji konserwatorskich, organizował materiały, organizował fundusze. Także ta, te prace można uznać za pionierskie i wzorcowe w dziedzinie konserwacji zabytków w ogóle w Polsce. Drugim takim jego dziełem w dziedzinie konserwatorskiej była konserwacja, odkrycie i, od, i konserwacja fresków rusko-bizantyjskich w katedrze sandomierskiej. Dał się poznać też jako wybitny inwentaryzator i dokumentalista, no, wykonując setki, tysiące nawet fotografii zabytków. Otrzymał aparat fotograficzny z kasy Mianowskiego Fundacji Naukowej Warszawskiej, która dostrzegła tutaj w księdzu Rokosznym właśnie wybitnego konserwatora i inwentaryzatora.
Ksiądz Józef Rokoszny powrócił do Radomia, swojego rodzinnego miasta, w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. Pierwszym zadaniem, jakie objął po przybyciu z Sandomierza do naszego miasta, było objęcie funkcji rektora kościoła Świętej Katarzyny w dawnym klasztorze ojców Bernardynów.
Radom jeszcze w tamtym okresie był opanowany przez wojska rosyjskie. dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset piętnastego roku Rosjanie wycofują się ostatecznie z Radomia i Radom zostaje opanowany przez wojska austriackie. To daje nowe możliwości dla lokalnych działaczy, szczególnie na polu oświaty. W te działania włącza się aktywnie ksiądz Józef Rokoszny, zostając na początku wiceprzewodniczącym Komisji Szkolnej dla miasta Radomia, która powstała dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset piętnastego roku, a już od listopada po rezygnacji z tej funkcji Maksymiliana Skotnickiego obejmuje jej przewodnictwo i przewodniczącym Komisji Szkolnej Ziemi Radomskiej, bo taką nazwę komisja otrzyma czwartego września tysiąc dziewięćset piętnastego roku, będzie jej przewodniczył aż do samego końca jej działalności, czyli dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Czym zajmowała się komisja? Przede wszystkim miała za zadanie zorganizować sieć szkół elementarnych na terenie Radomia i okolic. Oczywiście te szkoły znajdowały się pod patronatem władz austriackich. Zajmowała się także organizowaniem kursów pedagogicznych, organizowaniem wszelkiego rodzaju świąt narodowych, takich jak obchody rocznicy Konstytucji trzeciego maja, Powstania Styczniowego oraz y, organizacją Dnia Szkoły Polskiej. piątego września tysiąc dziewięćset piętnastego roku z ogromnym rozmachem odbyły się obchody Dnia Szkoły Polskiej zorganizowanej przez Rokosznego. Co można takiego specyficznego powiedzieć na temat Komisji Szkolnej Ziemi Radomskiej, ponieważ podobne organy powstawały w tym okresie w Kielcach, Lublinie, Piotrkowie. Wydawałoby się, że nie było w tym nic nadzwyczajnego, natomiast nadzwyczajna jest bardzo szeroka, niespotykana w skali całego Królestwa Polskiego autonomia Radomskiej Komisji. Ta autonomia była oczywiście osobistym sukcesem księdza Rokosznego, bo to on dzięki swoim osobistym staraniom i utarczkom z władzami austriackimi wywalczył dla niej aż tak szeroki zakres autonomii. Co jeszcze dla tego gremium było charakterystyczne? Zasiadali w niej najwybitniejsi radomianie. Prosper Jarzyński, Stanisława Wrońska, Maciej Glogier, wybitny prawnik, późniejszy senator drugiej Rzeczpospolitej. dwudziestu czterech wybitnych radomian kierowało radomską oświatą. Jeszcze jedna charakterystyczna rzecz zasługuje na uwagę. Komisja Szkolna Ziemi Radomskiej była tolerancyjna pod względem politycznym. Zasiadali w niej członkowie zarówno ugrupowań prawicowych, jak i socjaliści. Udało się uzyskać bardzo specyficzny i nietypowy konsensus dla dobra budowy radomskiej oświaty.
drugiego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku uchwałą Radomskiego Komitetu Obywatelskiego zostaje powołany na stanowisko przewodniczącego sekcji opieki nad dziećmi w Radomiu.
Dla dzieci z ubogich rodzin organizuje letni wypoczynek. Dla zaznaczenia rozmachu działalności charytatywnych instytucji, które zakłada ksiądz Rokoszny w mieście, wystarczy wspomnieć, że w jednym tylko miesiącu wydawały te instytucje trzysta dziesięć tysięcy posiłków.
W roku tysiąc dziewięćset piętnastym, jedenastego października odbyło się pierwsze zebranie wydziału, którego zadaniem było zorganizowanie seminarium nauczycielskiego w Radomiu. Tym zadaniem zajął się specjalnie powołany do tego zadania triumwirat, w skład którego wchodził sam Józef Rokoszny, Bolesław Saski i Jan Dębski. Co było takie charakterystyczne dla naszego radomskiego seminarium nauczycielskiego? Przede wszystkim główna dewiza, której hołdował ksiądz Józef Rokoszny, mniej nauki, więcej wychowania. To było główne motto radomskiego seminarium, aby postawić szczególny nacisk, położyć szczególny nacisk na wychowanie, a nie tylko sam proces dydaktyczny. W tym celu w seminarium z inicjatywy księdza Rokosznego powstało koło muzyczne Harmonia, powstał sklepik uczniowski, organizacje skautowskie i ewenementem w skali kraju było specjalne pismo wydawane przez młodzież zatytułowane Promień. To pismo wychodziło od roku tysiąc dziewięćset siedemnastego do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego. Co było charakterystyczne dla seminarium nauczycielskiego? Przede wszystkim duża tolerancja księdza Rokosznego. Nigdy nie akcentował swojego stanu duchownego i tolerował osoby o silnych przekonaniach areligijnych, zarówno wśród nauczycieli, jak i wśród uczniów. Zachowały się protokoły posiedzeń Rady Pedagogicznej, w których ksiądz Rokoszny wyraźnie mówi, że nie pozwoli wyrzucić ucznia niewierzącego albo takiego, który posiada inne poglądy polityczne. Ta tolerancja i nacisk na proces wychowawczy to są takie właśnie typowe aspekty naszego seminarium. Poza tym bardzo wysoka jakość kształcenia. Wizytatorzy z Ministerstwa Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego, którzy wizytowali Radom, mieli bardzo pochlebne zdanie na temat jakości kształcenia, jakie odbywa się w Radomiu.
Ksiądz Józef Rokoszny, przebywając już w Radomiu w czasie pierwszej wojny światowej, prowadził swoje pamiętniki i tam odnotował, że w czasie wojny tu w Radomiu już prowadził wykłady o sztuce dla uczniów seminarium nauczycielskiego, tudzież badania archeologiczne w regionie radomskim, wydobywając szereg cennych naczyń starożytnych, jak to opisywał, na poczet przyszłego Muzeum Seminarium Nauczycielskiego. Już po odzyskaniu niepodległości został ministerialnym konserwatorem regionu radomskiego, następnie był członkiem Komisji Konserwatorskiej Województwa Kieleckiego, śląskiego i krakowskiego.
W kwietniu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku ksiądz kanonik Józef Rokoszny rozpoczął nowy etap swojego życia zawodowego jako kierownik Archiwum Państwowego w Radomiu. Geneza tej nominacji wiązała się z realiami, w których znalazł się kraj po zakończeniu wojny z bolszewikami, ponieważ polskie władze spodziewały się odszkodowań wojennych, a te odszkodowania, wnioski o nie należało oprzeć o dokumenty, zachodziła potrzeba zaopiekowania się aktami pozostałymi po zaborcach, które przechowywane były w siedzibach wielu radomskich urzędów i instytucji. Wybór księdza kanonika Rokosznego na to stanowisko był w tamtych realiach oczywisty. Posiadał on ogromną wiedzę, posiadał ogromny autorytet, a przede wszystkim cieszył się olbrzymią sympatią mieszkańców miasta, co przekładało się na bardzo życzliwy stosunek do niego przedstawicieli lokalnej administracji. Warto podkreślić, że chociaż nazwa stanowiska kierownik Archiwum Państwowego w Radomiu brzmiała dumnie, ksiądz Rokoszny był jedynym pracownikiem merytorycznym tej instytucji. Wziął na swe barki ciężar odnalezienia, zabezpieczenia i zgromadzenia akt rozproszonych po całym Radomiu, a także rozproszonych w okolicach miasta. Na pierwszą siedzibę archiwum wybrano budynek przy ulicy Żeromskiego pięćdziesiąt trzy, wówczas siedzibę starostwa. I przez następne dwa lata ksiądz Rokoszny zajmował się i odnajdywaniem dokumentów, i ich przewożeniem właśnie tutaj do wspomnianego przed chwilą budynku. Kiedy czyta się dokumenty dotyczące tego procesu, no, po dziś dzień nie można wyjść z podziwu. Tak jak powiedziałem przed chwilą, ksiądz kanonik był jedynym pracownikiem archiwum. Pomagali mu uczniowie seminarium nauczycielskiego, pomagali mu harcerze. Transport akt na ulicę Żeromskiego odbywał się przy użyciu wozów konnych. Była to niezwykle trudna praca, ale ksiądz Rokoszny wręcz heroicznie walczył o zabezpieczenie akt, a także o zapewnienie archiwum odpowiednich warunków lokalowych. Co więcej, warto to również podkreślić, mimo tego, że akta znajdowały się w paczkach, że pozostawały bez ewidencji, że były rozproszone, ksiądz Rokoszny co roku wykonywał kilkadziesiąt kwerend w tych materiałach na zlecenie osób prywatnych i na zlecenie administracji państwowej, poszukując potrzebnych i urzędom, i mieszkańcom Radomia, i nie tylko Radomia informacji. Pracę tę kontynuował do marca roku tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego.
Chociaż wiemy, że odszedł wówczas ze stanowiska, przyczyny tego odejścia nie są znane. Można jedynie przypuszczać, że była to dymisja na własną prośbę i ksiądz Rokoszny, może nie tyle znudzony, co zmęczony tą niewdzięczną pracą z aktami, postanowił poświęcić się całkowicie no, drugiej swej pasji, jeżeli chodzi o pracę społeczną, a mianowicie kierowaniem seminarium nauczycielskim w Radomiu.
Ksiądz Józef Rokoszny to także bardzo aktywna działalność we wszelkiego rodzaju organizacjach oświatowych. Ja wymienię tylko kilka z nich. Pierwsza to Polska Macierz Szkolna, w której działał od roku tysiąc dziewięćset siedemnastego, przewodniczył także tej organizacji. Czym zajmowała się ta organizacja? Organizowała przede wszystkim kursy dla żołnierzy analfabetów oraz dodatkowe zajęcia dla radomskiej młodzieży pracującej w handlu i, i przemyśle. Druga z takich instytucji, którą warto byłoby wymienić, to Rada Oświecenia Publicznego. To było takie bardzo elitarne gremium ośmioosobowe, które powołał minister wyznań religijnych i oświecenia publicznego Adam Ponikowski w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. We wrześniu ksiądz Rokoszny dostał propozycję zasiadania w tej radzie, także wraz z odradzającą się Rzeczpospolitą będzie jednym ze współdecydujących o kształcie polskiej oświaty. Ostatni wątek takiej działalności, który chciałbym wymienić, bardzo ciekawy, to jego podróż, a właściwie misja oświatowa do Stanów Zjednoczonych, którą odbył w, między kwietniem a listopadem tysiąc dziewięćset trzydziestego roku na specjalne polecenie kardynała Augusta Hlonda. Wyjechał do Stanów Zjednoczonych, aby zbadać, jak wygląda kondycja polskich szkół parafialnych w Stanach Zjednoczonych. Powstał z tego bardzo obszerny i pozytywny raport. Ostatnim wątkiem w działalności dydaktyczno-wychowawczej księdza Józefa Rokosznego jest jego bardzo bogata publicystyka. Pozwolę sobie wymienić tylko kilka, moim zdaniem, najważniejszych publikacji. Pierwsza z nich to o wychowaniu w szkole średniej. Bardzo ważna moim zdaniem publikacja, której główną tezą jest, iż za dużo uczymy, za mało wychowujemy. Antidotum? No, ksiądz Rokoszny stwierdził, że trzeba wprowadzić specjalne godziny wychowawcze, dodatkowe lekcje, na których będziemy wychowywać młodzież. Drugie antidotum to wprowadzenie i rozwijanie samorządności uczniowskiej. Mnóstwo publikował też w miesięczniku Nasze Drogi. Z ciekawszych artykułów wymieniłbym tutaj Przyczynek do psychologii dziecka oraz taki bardzo ciekawy artykuł Serdeczny ból, w którym ksiądz Rokoszny potępia postawy nietolerancji wobec dzieci żydowskich.
Jakąś taką niesamowitą pasją księdza Rokosznego było bycie pedagogiem i, i, i to właściwie wychodziło w przeróżnych wymiarach jego życia. No, trzeba powiedzieć, że i jego wykłady, i jego działalność nauczycielska, i wszelkie y, zainteresowania, które się wyrażały, czy to w gromadzeniu księgozbiorów, czy, czy w szukaniu archiwów, porządkowaniu ich, czy wreszcie choćby nawet w organizowaniu Muzeum Diecezjalnego w Sandomierzu, to wszystko było podyktowane tym, żeby z tego mogli korzystać inni.
W przestrzeni Radomia zachowało się tak naprawdę niewiele materialnych pamiątek po księdzu Józefie Rokosznym. Na dobrą sprawę jedynym pomnikiem, jaki w Radomiu posiada ksiądz Józef Rokoszny, jest epitafium, jakie po jego śmierci w kościele mariackim, czyli dzisiejszej katedrze, ufundowali mu jego byli współpracownicy i wychowankowie z seminarium nauczycielskiego.
Życie jego rozpoczęte w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku zamyka klamra roku tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego. dwudziestego pierwszego listopada w tamtym roku ksiądz Rokoszny wraz z księdzem biskupem Włodzimierzem Jasińskim, ówczesnym biskupem sandomierskim, wyjechał do Rzymu, uroczyście żegnany przez duchowieństwo, przez wiernych diecezji. Biskup udawał się do Rzymu z oficjalną urzędową wizytą ad limina apostolorum, czyli taką wizytą, którą co pewien czas, dzisiaj według prawa co pięć lat, biskupi są zobowiązani złożyć Ojcu Świętemu, składając te sprawozdanie w Stolicy Apostolskiej.
No obaj byli przeszczęśliwi, ponieważ Józef Rokoszny dobrze znał Rzym, więc kilka dni oprowadzał biskupa po tym mieście. No i pewnego dnia udali się w końcu na audiencję do papieża Piusa jedenastego. Obaj byli przeszczęśliwi. Papież rozmawiał chwilę i z jednym, i z drugim. Ksiądz Rokoszny podarował mu swoją książkę o wychowaniu Marceliny Darowskiej. Z racji, że Pius jedenasty przebywał kilka lat w Polsce, bardzo cenił i lubił porozmawiać troszeczkę z Polakami. No, ksiądz Józef Rokoszny z opowiadań wynikało, że bardzo płakał podczas tej audiencji, bardzo się wzruszył, byli przeszczęśliwi. Wrócili do domu, gdzie zatrzymali się w Rzymie i mieli jechać w, goście, w gościnę do jednego z kardynałów z kurii rzymskiej. No jednak w drodze ksiądz Rokoszny bardzo źle się poczuł. Biskup Jasiński zadecydował, że trzeba natychmiast wracać do domu. No, kiedy dojechali do domu sióstr, u których mieszkali, już z trudem doprowadził go do łóżka. Rokoszny był bardzo słaby. Położył go, natychmiast wezwano lekarzy. No, lekarze podali mu leki, na chwilę się troszeczkę polepszyło, aczkolwiek dalej Rokoszny bardzo źle się czuł. Le- jeden z lekarzy został na noc i zasugerował, aby Rokosznemu udzielić sakramentu chorych. Ksiądz Rokoszny był cały czas świadomy, więc poprosił również o komunię świętą. Bardzo przepraszał biskupa Jasińskiego za kłopot, który mu sprawił, przepraszał siostry, które były obecne i dziękował wszystkim za gościnę.
Stan Rokosznego na chwilę się poprawił, więc biskup poszedł odpocząć, jednak po godzinie obudzono go i zawołano z powrotem, gdyż Rokoszny już był w bardzo złym stanie. Poprosił jeszcze raz o błogosławieństwo biskupie. W międzyczasie siostry zawiadomiły przez jednego z księży papieża, że ksiądz, który był u niego przed chwilą na audiencji, jest umierający. Papież przekazał mu swoje osobiste, specjalne błogosławieństwo, z czego Rokoszny się ucieszył. No jednak stan już był bardzo zły, ksiądz Rokoszny się bardzo dusił. Poprosił o krzyż, który tulił do piersi i w tym momencie przytulił go biskup Jasiński i strasznie płakał. Ksiądz Rokoszny już zaczął się bardzo dusić i z krzyżem w tych rękach, ściskając go i całując, umarł.
Tamten pogrzeb w Rzymie stał się wielką manifestacją. Odbił się bardzo mocno i to w prasie lokalnej, rzymskiej. O śmierci i o, o całym przebiegu pisał na przykład dziennik L'Osservatore Romano, ale też w wielu publikacjach tutaj naszych w Polsce. Pogrzeb z udziałem kilku biskupów, uczestniczył w nim między innymi słynny dominikanin ojciec Jacek Woroniecki, liczne duchowieństwo i siostry zakonne miasta Rzymu, ksiądz Edward Górski, prałat sandomierski, później wikariusz generalny. Opisując moment śmierci księdza Rokosznego, pisał, że właściwie to nie wydaje się dziwne, że on swojego profesora, księdza Rokosznego, wspomina z takich wydarzeń, kiedy ten na wykładach, na auli wykładowej mówił z wielkim takim zapałem, takim zacięciem wprost, no z taką, z taką pasją niesamowitą o Ojcu Świętym, o Rzymie, o stolicy Piotrowej, o katakumbach rzymskich, o innych pamiątkach miasta Rzymu, że właściwie to nie może się dziwić, że, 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 że ten moment śmierci, moment zakończenia ziemskiego życia przypadł właśnie tam, w tamtych warunkach, w Wiecznym Mieście.
W marcu następnego roku w Polsce zawiązał się komitet do sprowadzenia zwłok księdza Rokosznego z Rzymu do Radomia, o co bardzo zabiegała jego siostra Maria Krasnodębska i pan Glogier. dwudziestego marca ciało zostało sprowadzone do Polski. Przyjechało pociągiem z Rzymu. Na dworcu było bardzo dużo ludzi, przedstawiciele wszystkich szkół. O godzinie siedemnastej odbyła się procesja do dzisiejszej katedry radomskiej, a dnia następnego o dziesiątej odbył się pogrzeb, w którym uczestniczyło ponad czterdziestu księży, dwóch biskupów i niezliczone tłumy wiernych. Został pochowany na cmentarzu przy dzisiejszej ulicy Limanowskiego.
Dobroć, miłość, przebaczenie, prawda. Życie szczodrze obdarzyło nimi księdza Józefa Rokosznego, a on światu nie pozostał dłużny. Warto pamiętać, że kapłan ten większość swojego życia spędził w Radomiu i dla dobra naszego miasta pracował. Tu, we wszystkich dziedzinach swej bogatej działalności, wprowadzał w życie zaszczepioną w młodości pedagogikę dobroci i przebaczenia. Pamięć o nim, jako człowieku wielce zasłużonym dla miasta, regionu i całej ojczyzny, powinna trwać w nas jako wyraz wdzięczności za dzieło jego życia.